Powiedziałem sobie, że jak już zacznę osiągać sukces, zacznę być troszeczkę bardziej rozpoznawalny, to i tak te stare utwory gdzieś tam będę grał, więc zagram dla was, słuchajcie, specjalnie krótki fragment, może nie krótki, ale no, piosenkę, która gdzieś tam jest taka dla mnie dosyć istotna, którą kiedyś tam już jeszcze na początku swojej drogi pisałem. Nie znacie jej do końca, ale na pewno poznacie, może polubicie.
Ale poznacie.
Proszę, możemy grać. Słuchajcie, ona jest... Może wam się... Dobra, posłuchajcie. Ej. Troszeczkę głośniej, piąteczki, słuchajcie. Hej, hej, hej.
Wiesz, nie jest kolorowo, wiesz, pozostań sobą, wiesz, brakuje szmalu, wiesz, pomysły jak walu, wiesz, nie jest kolorowo, wiesz, pozostań sobą, wiesz, brakuje szmalu, wiesz, pomysły jak walu.
Słuchajcie, brawa dla tych kumpli,
Co są do końca, dla tych, co szli ze mną w stronę słońca. Brawa dla tych, co nie zostawili mnie, nawet gdy było bardzo źle. Hej, moi przyjaciele, problemów jest tak wiele. Moi przyjaciele, na świecie ich niewiele. Stawiają problemom czoło, gdy nie jest wesoło. Gdy zostawi cię dziewczyna, ziomek pocieszaj zaczyna. Gdy hajsu jest ci mało, gdy nic ci nie zostało, wal do nich śmiało, choć bardzo bolało. Gdy łapią smutki, przy nich smutek.
Słuchajcie, refren.
Wiesz, wszyscy, nie jest kolorowo, wiesz, pozostań sobą, wiesz, brakuje szmalu, wiesz, pomysły jak walu, wiesz, nie jest kolorowo, wiesz, pozostań sobą, wiesz, brakuje szmalu, wiesz, pomysły jak walu, wiesz, pomysły jak walu. Dzwoni ci telefon, ty go odbierasz, sam do nich dzwoniłeś i to nie raz. Kumpel jest w potrzebie, nie patrzysz na siebie, zakładasz maksy, lecisz z nim na waksy, robisz wszystko co trzeba, kroisz mu swojego chleba, dzielisz się tym co masz, wszystko mu dasz, ej, pomagasz jak możesz, zawsze mu pomożesz, jedziesz z nim na party, choćby był Wiesz, nie jest kolorowo, wiesz, pozostań sobą, wiesz, brakuje szmalu, wiesz, pomysły jak walu, wiesz, nie jest Kolorowo, wiesz, pozostań sobą, wiesz, brakuje szmalu, wiesz, pomysły jak walu.
Wszyscy razem! Wielkie brawa dla moich przyjaciół i dla was! Jesteście najlepsi, widzowie, jesteście najcudowniejsi.